W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku pan generał Jurek, pan Jurek, to on, to generał Jurek po skończonej wojnie postanowił zapakować się na ten oto samolot i wyruszyć do Francji, gdzie poznał Madame i spłodził François, pierwszego z braci Kongo. Następnie podróżował po całym świecie, po całej kuli ziemskiej, gdzie spłodził Jacka, Leo i Jordana Kongo. To już czterech świrów. Potem pan Jordan, pełen przygód i ambicji i pasji, postanowił wyruszyć w swoją życiową podróż, gdzie chciał odnaleźć sens życia i znaleźć miłość życia. Więc w trakcie największej kurwa burzy, jak to na dwugłowego Jordana przystało, poleciał w chuj wie gdzie, w pierwszy lepszy samolot. No i miał wypadek, tu już jest załączony obrazek. Yy, I miał, rozbił się w Los Santos, tu, tu podpisane Los Santos. W tym czasie nasza stara y, Janina dostała C K od synów i od y, pana Jurka. Y, a y, s, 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 s Jordan, który tutaj, jak wszyscy dobrze wiemy, miał wypadek, był ratowany przez panią Wiktorię. I pani Wiktoria razem z Jordanem się pokochali, zamieszkali sobie razem, ale pan Jordan czuł, że musi wrócić do swoich braci i swoje, swojego generała Kongo, bo został wychowany na żołnierza. I dlatego razem z panią Wiktorią, oj, ujebało mi strzałkę, wrócili do, wrócili do rodziny Kongo i do Ballasów. To jest cała historia rodu Kongo. A teraz jest pisany dalej. To be continue.